Jeśli chciałbyś nagrywać większą liczbę śladów jednocześnie lub chcesz realizować koncerty na małej czy dużej scenie, możesz rozważyć zakup cyfrowego miksera, który zazwyczaj będzie świetnie współpracował z komputerem w roli wielokanałowego interfejsu audio. Mikser cyfrowy. Podobnie jak mikser analogowy, służy sumowaniu, przetwarzaniu i dystrybucji sygnałów dźwiękowych, przy czym swoje zadania wykonuje w domenie cyfrowej. Możliwość obsługi przez taki mikser sygnałów analogowych wymaga zastosowania konwerterów cyfrowo-analogowych i analogowo-cyfrowych na jego wejściach i wyjściach. W domenie cyfrowej znacznie łatwiej i taniej jest realizować skomplikowane procesory efektów, dlatego wiele mikserów cyfrowych pozwala na kształtowanie barwy dźwięku każdego instrumentu i stosowanie rozmaitych efektów w celu uzyskania końcowego brzmienia nagrania lub dźwięku na koncercie. Większość współcześnie produkowanych mikserów cyfrowych może także pełnić funkcję wielokanałowego interfejsu audio, służącego jednoczesnej rejestracji np. całego zespołu czy nawet orkiestry. Duże miksery cyfrowe już dawno całkowicie wyparły analogowe miksery w stacjach telewizyjnych i radiowych. Niewielkie miksery tego typu natomiast stanowią idealny wybór dla osób pragnących rejestrować kilka różnych źródeł mikrofonowych, np. w sali prób lub jako element nagłośnienia, zwłaszcza jeśli taki mikser ma wbudowane wzmacniacze mocy. Mówimy wówczas często o tak zwanym power mixerze. Świetnym przykładem popularnych cyfrowych konsol mikserskich może być seria Studio Live marki Presonus. Popularny model 1602 USB jest bardzo dobrze przygotowany zarówno do pracy w warunkach scenicznych, jak i studyjnych. W jego sercu pracuje wielokanałowy interfejs audio USB oferujący 12 torów mikrofonowych zrealizowanych na przedwzmacniaczach Presonus X-Max pracujących w klasie A oraz dodatkowo tor do obsługi toru zleceniowego, czyli talkback. Wraz z mikserem otrzymujemy oprogramowanie Studio One w wersji Artist, program Capture oraz pakiet wtyczek Studio Magic Plugin Suite.